Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Jesteśmy przekonani, że dzisiejsze spotkanie to będzie prawdziwa piłkarska uczta. Rumunia zmierzy się z naszą drużyną narodową.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Udana interwencja, ale teraz rywale rozpoczną od rzutu rożnego. Wrzuca w okolice 11 metra. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Mamy uderzenie. No, dobra to była obrona. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy.
Prowadzą zatem 1-0. Z piłką Robert Lewandowski. Zieliński! I proszę, bramkarz był na miejscu. Szybko wykonany stały fragment, już grają. Sędzia wskazuje narożnik boiska. Ponownie będą bić piłkę z rożnego. Dobrze wybija. Zmarnowany rzut rożny. Karol Linetty. Ładne minięcie, może być groźnie. I uderzenie zablokowane. Rozgrywa to więc na krótko. Dobrze, ofiarnie blokuje dośrodkowanie. Udana interwencja. I ponownie stały fragment gry. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Out dla biało-czerwonych. Teraz może być groźnie. Gol! Kolejna bramka! Ta przewaga zaczyna niebezpiecznie rosnąć.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
No to mamy 2-0. Polacy wciąż w ataku, sędzia zastosował korzyść. Tyle że tracą tu piłkę, więc będzie powrót do rzutu wolnego. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń. Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę. Tyle, że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
To była niezła okazja, by wrócić do gry w tym meczu.
No, muszą próbować takimi strzałami.
Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Robert Lewandowski.
Co teraz? Decyduje się zejść do środka. No, ładne było to uderzenie teraz. Szkoda.
Tak, dobrze tutaj przymierzył, uderzył technicznie i niewiele zabrakło.
Frankowski. Linetty. Spalony. Zły moment podania. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zaczynamy zatem pierwszą. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Z piłką Robert Lewandowski. Może teraz się uda. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Zieliński przyjmuje piłkę. Piłka znów u Zielińskiego. Chorągiewka w górze. Spalony minimalnie. Man. O, i to był książkowy odbiór piłki. Będzie groźna sytuacja dla Polski. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Za mocne dogranie. Szkoda tej akcji. Niedokładne teraz podanie. Zieliński.
A zatem strzela i udana interwencja. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Karol Linetty. Szansa na kontakt! Tak, świetnie teraz bramkarz. Marin. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Sędzia przerywa grę. Rozpoczną poszkodowani Polacy. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Uwaga, to jest setka! Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Tracą teraz piłkę. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. I to